Witamy Państwa serdecznie w TAURON Arena Kraków. To właśnie tutaj odbywają się targi ślubne i prezentacja najnowszej oferty ślubno-weselnej. Mnóstwo ciekawych propozycji i na scenie, i również na stoiskach. A co konkretnie? Zobaczcie sami.
Cześć, z tej strony Krzysiek z Okapi Studio, fotografia i film ślubny. Mamy dla Was pakiety samej fotografii lub samego filmu lub pakiety łączone foto-wideo. Jesteśmy z Wami przez 12 godzin w ciągu Waszego wymarzonego dnia. Później spotykamy się na sesjach poślubnych, często zagranicznych. Bardzo lubimy wyjazdy do Włoch. Okapi Studio, widzimy się na przygotowaniach.
Nazywam się Bartłomiej Nowak, jestem współwłaścicielem salonu jubilerskiego Meflore. Teraz widzimy coraz większy trend do obrączek z kamieniami, do obrączek z karbonem. Jest to włókno węglowe, które można połączyć ze złotem, więc na pewno klasyka się nigdy nie znudzi, ale również też jest bardzo, bardzo praktyczna w codziennym użytkowaniu.
Pracownia Manufaktura. Od lat zajmujemy się tworzeniem zaproszeń ślubnych, od klasyki po elegancję, również projekty indywidualne. Wykonujemy również różne dodatki okolicznościowe, winietki, zawieszki. Pracownia Manufaktura. Zapraszamy do współpracy.
Jesteśmy fotografami ślubnymi, treetime.pl i zajmujemy się fotografią ślubną.
I przyjechaliśmy spod Krakowa.
Tak jest. I z takich fajnych dodatkowych rzeczy realizujemy plenery włoskie. Zapraszamy Was do nas, zapraszamy do Włoch. Wszystkiego dobrego i mam nadzieję, że do zobaczenia po drugiej stronie obiektywu. Pa!
Dzień dobry, jesteśmy salonem sukien ślubnych z Nowego Targu, Joanna. Zajmujemy się projektowaniem i szyciem sukien ślubnych. Po raz kolejny targi zaskoczyły nas ogromną ilością zwiedzających. Jest to naprawdę świetna impreza, która po prostu co roku przyciąga mnóstwo ludzi.
Zajmujemy się dekoracją kompleksową wesel, kwiatami, dekoracją stołów, dekoracją kościoła i dekoracją miejsca na ceremonię.
Bardzo dziękujemy Państwu za tak liczną obecność na naszych targach. Mamy nadzieję, że oferta była ciekawa, spora liczba osób pokazała duże zainteresowanie naszymi targami i już z tego miejsca zapraszamy Państwa na kolejne imprezy targowe.